Chciałbym dzisiaj przyjrzeć się roli opozycji w demokratycznym państwie prawnym, albo jak kto woli, demokracji konstytucyjnej. No, przyszło nam posługiwać się określeniem demokracji konstytucyjnej relatywnie często podczas naszych spotkań i myślę, że warto się tego określenia trzymać. Opozycja to jest temat, który teoretycznie powraca w licznych publikacjach nader często. Mamy wspaniałe polskie i obce opracowania dotyczące relacji między władzą a opozycją, wartością, które niesie opozycja, ale również jak praktyka w różnych odmianach systemów rządów tej opozycji wygląda. Nie będę tworzył oczywiście nowej teorii, mam tylko kilka autorskich uwag dotyczących tego, po co ta opozycja jest, dlaczego jest taka konieczna, dlaczego bez niej system nie mógłby prawidłowo działać. I oczywiście ta praktyka, która nas otacza, która nas dotyka, praktyka polska, jest w ostatnich latach bardzo pouczająca. I myślę, że również opozycja mogłaby sporo się jeszcze nauczyć. Punktem wyjścia, i chyba to jest punkt wyjścia, który jest zrozumiały, jest założenie, że istnienie legalnej opozycji jest jednym z podstawowych zasad zarówno demokratycznego państwa prawnego, jak i pewnej podzasady mieszczącej się w zasadzie demokratycznego państwa prawnego, czyli zasady pluralizmu politycznego. Trudno wyobrazić sobie państwo demokratyczne, w którym nie istnieje legalna opozycja. Taka, która ma swobodę realizowania swoich celów i uczestniczenia w procesie alternacji władzy. Ale chciałbym, żebyśmy spojrzeli na tę polityczną opozycję nieco szerzej, bo oczywiście kiedy myślimy o pluralizmie politycznym, kiedy myślimy o opozycji, to przede wszystkim nasza uwaga skupia się wokół partii politycznych i pewnie słusznie, bo przecież wiadomo, że to im. Również polska konstytucja w artykule jedenastym przypisuje pewne kluczowe elementy, a mianowicie zdolność do prowadzenia polityki państwa. To jest wyjątkowy przepis, ponieważ żadnemu innemu podmiotowi, żadnej innej instytucji w konstytucji, w, która nie ma oczywiście charakteru organu władzy publicznej, ta konstytucja nie przypisuje zdolności do prowadzenia polityki państwa. A więc oczywiście wokół partii politycznych skupia się nasza uwaga, ale chciałbym zwrócić uwagę Państwu, że Legalna opozycja to jest też wolność for-, formułowania alternatywnych programów politycznych w przestrzeni publicznej, że to jest dużo szersze pojęcie, że taką swoistą opozycją mogą być w pewien sposób zaangażowane w procesy polityczne jednostki, określone grupy społeczne, określone ruchy obywatelsko-społeczne, niekoniecznie partie polityczne. To jest po prostu wolność pewnej opozycyjnej myśli, myśli, która może, ma prawo zderzać się z dominującą myślą obozu rządzącego. I jest to jedno z najbardziej fenomenalnych rozstrzygnięć, jeśli chodzi o wartość opozycji. No ale właśnie, z drugiej strony to jest oczywiście swoboda działania partii politycznych, swoboda i wolność tworzenia alternatywnych programów politycznych, nazwijmy to potocznie od prawa do lewa, jakkolwiek i lewica i prawica byłyby w tej chwili pewnymi problematycznymi sformułowaniami, kategoriami. I z tą swobodą działania partii politycznych łączy się bardzo ważne zjawisko, pewność alternacji władzy. Pewność alternacji władzy. Jeżeli w wolnych, demokratycznych wyborach zwycięża ten obóz polityczny, który był do tej pory w opozycji, to on musi mieć nieskrępowaną możliwość przejęcia tej władzy i realizacji swojego zwycięskiego programu. Podobnie zresztą, jeżeli to procedury parlamentarne zdecydują o tej zmianie, bo przecież w drodze chociażby wotum nieufności może ta alternacja demokratyczna, polityczna się dokonać. Wtedy również bez oporu, bez przemocy ze strony dotychczasowego obozu władzy ta opozycja powinna przejąć władzę. No zresztą są tacy teoretycy, którzy mówią, że siłę demokracji, że jej stabilność mierzy się tym, jak często i, i na ile trwałe jest to pokojowe, bezproblemowe przekazywanie władzy. Jest to, powiedzmy sobie szczerze, rzeczywiście pewną miarą krzepnięcia i dojrzałości w demokracji. Nie mieliśmy w polskich warunkach takich dylematów, żeby po osiemdziesiątym dziewiątym roku któryś z obozów politycznych nie chciał tej władzy oddać, opierał się, groził swoistym zamachem stanu w postaci, w, można powiedzieć, przegonienia tego obozu, który wygrał wybory i sięga po, po władzę. Były oczywiście sytuacje w, w, czasem krytyczne, czasem zastanawiające, jak te, które towarzyszyły odejściu rządu Jana Olszewskiego. Były też takie, można powiedzieć, mechanizmy obrazy, rozczarowania, kiedy w dwa tysiące siódmym roku obóz Prawa i Sprawiedliwości przegrał wybory. Prezydent nawet nie chciał wtedy w dwa tysiące siódmym roku wziąć udziału w otwarciu pierwszego posiedzenia Sejmu, co nie było przecież praktykowane. No ale to nie oznaczało wcale, że ta alternacja się nie dokonuje, że nie ma tego pokojowego przekazania władzy. Następną kwestią, którą warto może przynajmniej wywołać, generalnie wywołać, to jest jakaś próba klasyfikacji opozycji. My mamy do czynienia ostatnio wielokrotnie z, taką, z takimi próbami podzielenia, pojawiają się w przestrzeni publicznej, polskiej przestrzeni publicznej określenia czasem zadziwiające jak opozycja totalna. Przyjrzyjmy się zatem, jak można by to z grubsza podzielić. Można by powiedzieć, że właśnie przede wszystkim można mówić o opozycji skupionej wokół partii politycznych, czyli zdecydowanie w systemie politycznym to partie polityczne są nosicielami programów i uznawane są za głównych reprezentantów różnych grup społecznych. Trzeba przyznać, że to są zazwyczaj te demokracje, które są demokracjami dojrzałymi, w których systemy partyjne są okrzepłe, działają od wielu dziesiątków, a może nawet już setek lat i prawdę mówiąc, partie w sposób zdroworozsądkowy uważane są za epicentrum kształtowania tej opcji politycznej, która potem może pokierować państwem. Z drugiej strony można mówić o skupieniu opozycji wokół różnego rodzaju zjawisk i ruchów społecznych. To jest taka bardzo ciekawa sytuacja, kiedy system partyjny jest słabszy niż różnego rodzaju formy działania społeczeństwa, różnego rodzaju formy organizowania się społeczeństwa w ruchy obywatelskie, ruchy społeczne, ruchy protestu i to one jakby wchodząc w rolę partii politycznych niosą ten sztandar, który można nazwać sztandarem opozycyjnym. Następnym elementem, który jest bardzo istotny, to jest podział na Opozycję konstruktywną i destruktywną. Konstruktywna jest stale przygotowana do przejęcia władzy. Ma przygotowany program, ma skonstruowaną wizję rządzenia państwem. Jak mówi się czasami, ma szuflady pełne nowych projektów, które będą wyjęte w momencie, kiedy opozycja dojdzie do, do władzy. To jest opozycja, która każdorazowo jakiemuś posunięciu rządowi odpowiada swoją alternatywną wizją. W sposób symboliczny oczywiście, i to nie jest żadne wielkie odkrycie, można przyjrzeć się roli opozycji w Wielkiej Brytanii. Od wieków ten konstruktywizm jest pewnym modelowym przykładem. Destruktywna nie skupia się na budowaniu programu pozytywnego. Jej główną rolą jest wyeliminowanie obozu władzy, jest storpedowanie jego działań, niepodejmowanie współpracy na żadnym polu, chociaż przecież te pola współpracy między rządem a opozycją mogą być y, y, najprzeróżniejsze. I jeżeli spojrzymy chociażby na takie wartości jak suwerenność czy niepodległość państwa, jak kształtowanie pewnej wspólnej polityki zagranicznej, jak w, w, w sytuacji chociażby zagrożenia, w sytuacji pandemii budowania wspólnej wizji polityki zdrowotnej. Ale w, w takim modelu opozycja współpracować raczej nie chce. Ale problem polega na tym, że to nie zawsze musi być wina opozycji. To może być również wina obozu władzy, który manipuluje opinią publiczną, który marginalizuje rolę opozycji, który odbiera jej zdolność do reprezentacji suwerena. To jest to, o czym mówiliśmy poprzednio, patrząc na pewien model demokracji totalnej czy totalitarnej, w której obóz władzy rości sobie prawo jako jedyny do pewnej objawionej prawdy politycznej, ponieważ suweren go wybrał, ponieważ stanowi ten obóz władzy większość. A więc można powiedzieć, że destruktywna opozycji po części może wynikać z jej niechęci do współpracy z, z władzą, ale też po części może wynikać z zachowania, jakie obóz władzy wobec niej stosuje.
Można pójść dalej i podzielić opozycję na systemową i antysystemową. Systemowa oczywiście działa w ramach funkcjonującego systemu politycznego, jego zasad, jego reguł, alternacji władzy i modelu alternacji władzy, który tutaj panuje. Antysystemowa właściwie nie tyle chce obalić istniejący rząd, istniejący obóz władzy, co w ogóle zmienić system. Ma zupełnie alternatywną wizję w, w systemu. Antysystemowa opozycja na przykład w dzisiejszych warunkach w ogóle nie chciałaby reguł liberalnej demokracji, tylko demokracji o jakimś zupełnie hybrydalnym czy nieliberalnym charakterze. Ale patrząc na, na historię, bardzo często możemy spotkać się z takim stanowiskiem, myślę, że też nie do końca słusznym i wartym przemyślenia, że chociażby w Polsce Ludowej taką opozycją antysystemową była Solidarność czy Komitet Obrony Robotników. Jak przyjrzeć się oczywiście istocie tych przedsięwzięć, tych podmiotów, to można widzieć oczywiście, że chodzi o głęboką reformę systemu, odrzucenie wszelkich autorytarnych elementów, ale niekoniecznie odejście od systemu jako takiego, od systemu per se. No i jeszcze jedną chciałbym Państwu zaproponować formułę podziału. Mamy rządy centroprawicowe czy prawicowe, opozycja prawicowa, wtedy kiedy funkcjonują rządy centrolewicowe czy lewicowe, lub opozycja centrowa, takiego swoistego złotego środka, gdy mamy do czynienia z dominacją pewnych skrajności na scenie politycznej. Powiedziałem już, że to jest oczywiście niezwykle trudny problem, bo trudno jest dziś do końca określić, co jest cechą lewicy, prawicy czy centrum, ale myślę, że dla jakiejś umowności, dla jakiegoś praktycznego wykorzystania pojęcie lewicy i prawicy wciąż nam może służyć. Drodzy Państwo, każda opozycja musi być uznawana w demokracji jako niepodważalna wartość.
bo ona zamyka drogę do monokracji, zamyka drogę do rządów, trwałych rządów, niepodważalnych rządów, tylko jednej opcji politycznej. To bezdyskusyjnie prowadzi do autokratyzacji systemu politycznego. Oczywiście warto jeszcze na jedno spojrzeć. Kiedy mówię każda opozycja, to mówię o opozycji, która jednak mieści się w kategoriach panującego porządku konstytucyjnego, bo wcale nie jest to chyba wielkim zdziwieniem, jeżeli użyję określenia, że nie ma wolności dla wrogów wolności. Jeżeli jakieś podmioty polityczne z natury rzeczy chciałyby odejść od porządku konstytucyjnego, demokratycznego porządku konstytucyjnego, odwołują się do totalitarnych metod, do totalitarnych ciągot, do e, totalitarnych inspiracji, to one nie mogą legalnie, otwarcie funkcjonować w systemie politycznym, ponieważ samo ich założenie, założenie ich działania prowadzi, prowadzi do jakichś form systemu monokratycznego. A na to oczywiście pozwolić sobie nie można, bo demokracja funkcjonuje tylko wtedy, kiedy mamy do czynienia z pluralizmem politycznym. Dziękuję serdecznie.